Cześć ludzie kochane. To już jest mój tysięczny film i będzie dotyczył ludzi zaginionych. Nie będzie taki, jak ja marzyłem o tym, żeby pojechać nad morze, <clears throat> na molo do Brzeźna i nagrać yy, tysięczny film tam, gdzie nagrywałem pierwszy. <clears throat> Ale nie jestem w stanie wyjść z domu i pogoda jest do kitu, a ja się czuję jak się czuję. To tysięczny będzie dotyczył <clears throat> zaginionej Iwony Wieczorek. W ogóle kanał jest y, też dla ludzi, o ludziach zaginionych. Wiele apeli wśród tego tysiąca, więc y, co do Iwony Wieczorek, to dzisiaj na gdańskiej Zaspie stu policjantów szuka śladu Iwony. No, tylko że to już minęły trzy lata. I ten teren, z tego co ja wiem, był przeszukiwany. A może chcą to zrobić dokładniej. Podobno pan Jackowski znalazł tam jakieś ubranie i mówi, że to może należeć do Iwony. Ale mama Iwony tego ubrania wcale nie rozpoznaje. To nie jest Iwony ubranie. To tak samo jak pan Rutkowski z, to był sam początek tego poszukiwania. Na plaży znalazł, znaleźli tam w czasie przeszukania ręcznik ze, ze spermą, ze śladami spermy. I to miał być jakiś ślad. Ale ja, słuchajcie, ja mieszkam nad morzem, ja się tutaj wychowałem i takich ręczników to są tysiące. Ale to jest tylko moje zdanie i to jest tylko takie... Ja miałem swoje myśli, przecież od kilku lat szukam ludzi zaginionych i to z powodzeniem. Mam w tym sukcesy. To już mówiłem nieraz i nieraz, wklejałem artykuł mojego największego sukcesu, jak po osiemnastu latach człowiek zaginiony się odnalazł. Właśnie, że tak się pochwalę, popchnąłem rozgłośniłem tą sprawę, uderzyłem tam, gdzie trzeba i się człowiek znalazł.
Co do Iwony, ja miałem swoje sugestie. Jak ja to widzę. Dzwoniłem na policję do Sopot. Powiedzieli, że sprawę już prowadzi, bo to było rok temu zdaje się, czy półtora roku temu, że sprawę prowadzi już Gdańsk, Komenda Główna. No to napisałem do Komendy Głównej, do Gdańska, ale stamtąd żadnej odpowiedzi, nic. Ja mówię, miałem swoje sugestie, ale to miałem. A teraz po prostu ja swoje myślę, ale już nie będę nikomu podpowiadał, mówił i tak dalej. Ja już swoje chciałem zrobić i zrobiłem. A jak nie chcieli słuchać, teraz to już tylko mam to, co miałem powiedzieć takie, no dla siebie, no co ja będę mówił. Nie ma co przecież Iwona ani tutaj u mnie, ani koło mnie nie mieszka, ani nie daj Boże nie żyje gdzieś, wiem gdzie pochodzi, nie wiem nic. Powiedzmy, że nie wiem nic. Co ja swoje chciałem zrobić, to zrobiłem, co miałem, aj nieważne, dalej nieważne. Dobra, trzymcie się ludzie kochane. No i zobaczymy, ile jeszcze filmów nagram. Na razie ten tysiąc, a później zobaczymy, jak to będzie. I też na pewno będzie wiele filmów dotyczyło ludzi zaginionych. Będę wklejał apele, jak będzie trzeba. Trzymcie się, cześć.